Złamane skrzydło. Marek był chłopcem pełnym energii i pasji do przygód. Mieszkał w małym miasteczku otoczonym gęstym lasem, który zawsze przyciągał jego uwagę. Las był miejscem, gdzie Marek mógł być sobą, odkrywać nowe ścieżki i spotykać różne zwierzęta. Często wyobrażał sobie, że jest wielkim odkrywcą, który przemierza nieznane tereny. Jednak pewnego dnia, podczas jednej z takich wypraw, Marek miał nieszczęśliwy wypadek. Próbując wspiąć się na wysokie drzewo, poślizgnął się i upadł, łamiąc rękę. Ból był ogromny, a Marek czuł, że jego świat się zawalił. Musiał nosić gips, co oznaczało koniec jego przygód na długi czas. Spotkanie z mądrym starcem. Podczas jednego z nudnych dni, kiedy Marek siedział na werandzie swojego domu, zauważył coś niezwykłego. Na skraju lasu pojawił się starszy mężczyzna, który wyglądał, jakby znał wszystkie tajemnice świata. Marek, choć z początku niepewny, postanowił podejść bliżej. Witaj, młody odkrywco, powiedział starzec z uśmiechem. Widzę, że masz złamane skrzydło. Tak, upadłem z drzewa i teraz nie mogę robić tego, co kocham najbardziej, odpowiedział Marek smutno. Starzec usiadł obok Marka i zaczął opowiadać historię o wielkich odkrywcach, którzy również musieli zmierzyć się z przeciwnościami. Marek słuchał z zapartym tchem, zapominając na chwilę o swoim bólu. Tajemnica motywacji. Wiesz, Marek, zaczął starzec, prawdziwa siła nie polega na tym, by nigdy nie upadać, ale na tym, by zawsze wstawać. Każdy z nas ma swoje ograniczenia, ale to, jak sobie z nimi radzimy, definiuje nas jako ludzi. Marek zaczął zastanawiać się nad słowami starca. Przypomniał sobie, jak często tracił motywację do nauki i jak czasem zachowywał się niegrzecznie wobec nauczycieli. Zrozumiał, że jego złamana ręka to tylko jedno z wielu wyzwań, które musi pokonać. Wyzwanie w lesie. Starzec zaproponował Markowi, by wyruszyli razem na krótką wyprawę do lasu. Marek, choć niepewny, zgodził się. W lesie czekały na nich różne zadania, które wymagały współpracy i pomysłowości. Marek, mimo swojego gipsu, starał się jak najlepiej sprostać wyzwaniom. Podczas jednej z prób Marek musiał znaleźć ukryty skarb. Starzec dał mu tylko kilka wskazówek, a resztę Marek musiał odkryć sam. Chłopiec zrozumiał, że kluczem do sukcesu jest cierpliwość i szacunek do innych, którzy mogą mu pomóc. Po powrocie do domu Marek czuł się inaczej. Zrozumiał, że każda trudność, nawet złamana ręka, może być okazją do nauki i rozwoju. Zaczął bardziej szanować swoich nauczycieli i kolegów, wiedząc, że każdy z nich ma swoje własne wyzwania.
Marek powrócił do szkoły z nową motywacją. Choć wciąż nosił gips, jego podejście do nauki i relacji z innymi zmieniło się na lepsze. Zaczął dostrzegać, że prawdziwe odkrycia nie zawsze mają miejsce w lesie, ale często w nas samych. Podsumowanie. Historia Marka pokazuje, że nawet najtrudniejsze wyzwania mogą prowadzić do ważnych lekcji życiowych. Marek nauczył się, że motywacja i szacunek do innych są kluczowe, a każdy problem można pokonać z odpowiednim podejściem. Czy ty też masz jakieś wyzwania, z którymi musisz się zmierzyć? Jakie lekcje możesz wynieść z historii Marka?